Już to znaczy, że obowiązek odpowiedzialności za wykroczenie podlega tylko ten, kto popełnia czyn szkodliwy społecznie.
No, to co? No, a co pan przyszedł mi się tutaj wymądrzać, czy co?
Tak, popatrz, czekam na właściciela.
No, ja idę.
Jak przyjdzie właściciel, to mu pomogę.
No to niech pan pomoże.
Nie dać się obrobić na stówkę.
Nie, proszę pana, jest znak i można nawet mu wniosek do sądu.
A jak ustawodawca wprowadzi obowiązek chodzenia w zielonych gaciach, to mi pani zajrzy w spodnie?
Niestety. Ale nieważne. Nie.
A jak nie?
Nie. Jaki ustawodawca?
No bo będzie to pani... No taki ustawodawca właśnie.
Nie, ale niech pan nie... Wie pan co, bo w tym momencie pan robi sobie kpiny. Jest znak, ktoś...
Nie kpiny. Logiczne pytanie pani zadam.
Nie, ja nie jestem...
Ile warunków musi być spełnionych, żeby było wykroczenie?
Żeby co?
Żeby można było kogoś ukarać za wykroczenie. Musi być czyn zabroniony przez ustawę, szkodliwy społecznie.
Tak, tak, no.
Drugi warunek.
No i co?
Komu odnosisz? Komu wyrządził szkodę?
Komu co?
Któremu elementowi, pokaże mi pani jednego?
Kierowcom, kierowcom. Jest znak.
Skrzywdzonego?
No, jest znak, więc kierowcom.
Zna pan się na kodeksie wykroczeń? Dzień dobry.
A słucham, o co chodzi?
O artykuł 1 kodeksu wykroczeń.
Ja, proszę pana, ja nie znam całego kodeksu wykroczeń na pamięć.
A, to ja panu zacytuję. Odpowiedzialności za wykroczenie podlega tylko ten, kto popełnia czyn szkodliwy społecznie, zabroniony przez ustawę w czasie obowiązywania pod karą groźby, pod karą mandatu, grzywny, tralala.
Mhm.
Jaka jest szkodliwość społeczna tego czynu? Komu odniósł szkodę?
Samochód jest zaparkowany wbrew przepisom.
Dobra, komu odniósł szkodę? Ja rozumiem, że to jest zabronione przez ustawę, bo to jest drugi element artykułu 1.
Mhm.
Komu odniósł szkodę społeczną? Któremu elementowi społeczeństwa? Tej pani szkodzi ten samochód, czy mi może? Może pan pokazać jedną osobę, która jest poszkodowana przez ten samochód? Przez to, że stoi tutaj?
Proszę pana.
Myślenie nie boli. Zapraszam, włącz myślenie. Słyszał pan takie hasełko na internecie?
Tak, słyszałem.
Włącz myślenie? No ale widzę, że Straż Miejska w Gdyni, człowiek numer...
Ty nie.
Człowiek, nie osoba. Bo to też tego różnicy nie znacie, nie?
Mhm.
Na pomoc przybiegłem?
Co się stało?
Jak to co? Pytam się, czy znacie numer, artykuł 1 z kodeksu wykroczeń.
No co to jest? Co mówi ten artykuł?
Jak to, co to jest? A co to za artykuł? To ja mam znać, czy wy?
No co? A ja nie muszę znać, proszę pana, każdego artykułu.
A, to ja pan...
Ja podejmuję interwencję w stosunku, proszę pana, do znaku, tak?
<coughs> Dobra, do znaku.
Czyli osoba kierująca postawiła, proszę pana, niezgodnie z oznakowaniem, czyli popełniła wykroczenie z artykułu 92, tak?
I chcecie... Dobra.
Niestosowanie się do znaków.
A, zgadza się. A wie pan, co mówi artykuł 1 z kodeksu wykroczeń?
No, no, słucham.
Kto podlega odpowiedzialności za wykroczenia?
No, kto?
No właśnie. To nie znam.
No, osoba, która kierowała tym pojazdem, albo osoba, która popełniła wykroczenie.
Nie znam. Nie, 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 nie. Już panu powiem.
No.
Odpowiedzialności za wykroczenie podlega tylko ten, kto popełnia czyn szkodliwy społecznie, przecinek, zabroniony przez ustawę w czasie obowiązywania pod karą mandatu, grzywny, bla, bla, bla.
No. Tak? Aha. Tak. Aha, super. Fantastycznie, super.
Komu wyrządziła szkodę społeczną?
Proszę pana, nie stosuje się do oznakowania.
Jest tu jakaś jedna ofiara jego czynu? Nie stosujecie się do niczego.